Siemanko, z tej strony Byk Sławek. Za chwilę spróbuję moje drugie podejście do rekordu życiowego, unoszenie przedramion ze sztangą, będąc oparty o ścianę. W tym przypadku skorzystam z dwóch rad. Pierwsza rada to trochę mniej rozgrzewki, ktoś mi w komentarzu napisał, a druga rada to jest od Goldberg 1982. Bardzo silny facet, zapraszam do subskrybowania jego kanału. Mianowicie jego rada jest taka, żeby bardziej do przodu nogami się wystawić, żeby ściana była, żeby być przybetonowanym do ściany i z tej pozycji. Zaraz spróbujemy, rozgrzeweczka będzie krótsza. Zrobię sobie piątkami trochę bicka rozgrzeję, później ile tam jest? Później jedenastkami, sztangielkami delikatnie, sztangą 28 kg i od razu walimy 60. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Zapraszam do oglądania. Jazda! A, kurwa! Pizdę jebana.
Jak sami widzicie, po raz kolejny się nie udało. Niestety po prostu jeszcze jestem za słaby. Jeżeli chodzi o ten biceps oparty o ścianę, następnym razem może sobie spróbuję 40 na ilość ruchów. Zobaczymy, może to trzeba po prostu dać sobie troszeczkę więcej czasu, żeby zaprogresować w tej dziedzinie. Trzymajcie się, na razie, cześć.